Tutaj tych dżentelmenów też zaraz by można było łyknąć, tylko uważaj, bo są zakręty. Uważaj. <laughs> A akurat się nagrywa. Uważaj, bo tam mogą jakąś maszynę rozkładać. <laughs>
Uważaj, bo i następny.
O, jeszcze policja na dodatek.
O, i na czołowe, no bardzo fajnie pan.
Tak.
Pan nagranie?
Tak, mam uwiecznione. Dawaj. Ale uważałeś? No to jak uważałeś, to jest dobrze. Dobrze, będę uważał, synu. A on jest chyba nie najlepszy, także warto zwolnić. No.
To by było piękne.
Uważaj, zakręt. <laughs> Wariacie. Widziałem, bo ja miałem to samo. Nie. Ja normalnie chyba będę musiał z twoim ojcem porozmawiać na temat twojej jazdy. W lewo, w lewo, nie? Znaczy tu chyba kierunku nie trzeba akurat.
Trzeba.
Ej, ja nie musiałem. Tak, przerywana.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.